Ale to, to mo- można, można do mnie tak mówić, bo albo mówią Błażej Rafałowski, albo Rafał Błażejewski i tak Błażejem zostałem już od podstawówki.
Rafał Błażejewski, Rafał Błażejewski. To, zna, to znaczy, że nie jest wszystko takie jednoznaczne w twoim życiu.
E, tak. E, jestem e, podobnie jak Dariusz terapeutą konopnym, ale również zielarzem i fitoterapeutą. E, z zawodu jestem ratownikiem medycznym. Na karetce nie jeździłem już dwadzieścia parę, dwadzieścia parę lat. Natomiast e, jak zacząłem mocno pracować z terapiami konopnymi, z fitoterapią, powiedziałem sobie, że no, trzeba być bliżej pacjenta, bliżej leków i bliżej lekarzy. I jak to mówi powiedzenie, ten dobrze pływa, kto w wodzie się pluska, wróciłem na, karet, na karetkę, nie z przyczyn finansowych, że tak powiem, bo jestem takim jakby zapchaj dziurą, jak jest jakiś wolny dyżur, ktoś wypadnie, to na tą karetkę sobie, sobie tam wskakuję i, i temat, temat tutaj nerwic lękowych, temat depresji jest mi o tyle bliski, że jak tylko zacząłem praktykę taką, bo zawodowo też jestem prezesem zarządu spółki, która produkuje suplementy, no ale też zacząłem taką praktykę z pacjentami, z podopiecznymi. Trafiają do mnie siedemdziesiąt procent osób z nerwicami lękowymi. I tak, tak się to zdarzyło, że mówię, no tak, poszedłem na karetkę, zgadnijcie, do jakich pacjentów jeździłem. Samobójstwa, depresje, próby samobójcze, nie? Depresje i tylko po Sokołówkach, tam koło Kalisza, gdzie mieszkam, jest właśnie taki oddział psychiatryczny, czy oddział psychiatryczny i też tutaj mogę to opowiedzieć, jak wygląda to z perspektywy tradycyjnej medycyny, jak to wygląda z perspektywy konopi, no bo tutaj oczywistą oczywistością jest, że konopie działają nagalowo na depresję. I tutaj nie trzeba by tego wykładu robić. Natomiast ja mam inny cel tego wykładu. Chciałbym Państwu opowiedzieć o rodzajach zaburzeń lękowych, bo często trafia się pacjent czy podopieczny, mam nerwicę, mam tego. No, czy to lekarz zdiagnozował? No nie, on sobie sam zdiagnozował, że ma nerwicę, nie? To też chciałbym o tym wyraźnie powiedzieć. Troszeczkę o depresji. I teraz chciałbym Państwu powiedzieć również o lekach, które są stosowane w tych przypadłościach. Ja wiem, że tu jesteśmy na zielonym weekendzie u Darka w zaproszeniu i o lekach po co tu mówić, natomiast chcę pokazać Wam mechanizm działania tych leków, żeby później wytłumaczyć, dlaczego te konopie tak nagalowo tutaj w tych jednostkach chorobowych działają. Powiem też Państwu, jakie są mechanizmy braku serotoniny, bo te leki w oparciu o serotoninę działają. I o takich dwóch mechanizmach chciałbym powiedzieć i czemu leki psychiatryczne nie działają często. No i na koniec może podam jakieś case study, może podam protokoły, które ja stosuję w terapii. Też tutaj chcę zaznaczyć, że ja terapię konopną zawsze łączę z terapią adaptogenami. Adaptogeny akurat tutaj bardzo dobrze synergicznie działają z konopiami. Nawet tutaj doktor Cieszkowicz, onkolog, żeby podjąć, podnieść sprawność psychiczną pacjentów onkologicznych, stosuje na przykład ashwagandę. I tutaj to działanie jest wtedy tak, jak przykładowo wypiję sobie kawę i kawa tam zadziała na mnie pobudzająco, to dodanie adaptogenów do konopi powoduje, że ja bym tą kawę pił z dodatkiem podwójnego ekspresu. Tak to działa. Nie? Takie ekspreso podwójne wlewam do kawy i tak potrafią konopie z adaptogenami robotę robić. No i moim celem jest właśnie tutaj wytłumaczenie Państwu tych wszystkich mechanizmów, na bazie których to się wszystko dzieje. To tyle, jeżeli chodzi o agendę. Jakieś pytania może od Państwa na początku? Także tak jak powiedziałem na początku, trafiają do mnie podopieczni, którzy twierdzą, że mają nerwicę lękową. Natomiast tutaj nerwica lękowa, która, która ma objawy somatyczne, to są jednostki chorobowe sklasyfikowane w Międzynarodowym Katalogu Chorób od F czterdzieści do F czterdzieści osiem. Każda ma swoją precyzyjną definicję, taka choroba. I jeżeli chodzi o nerwice lękowe, no to musimy sobie uświadomić, że jest coś takiego jak strach. Przykładowo, goni nas piesek. Boimy się, że nas pogryzie, uciekamy. I to jest realny, faktyczny strach. Natomiast nerwice z lękami charakteryzują się tym, że faktycznie fizycznie odczuwamy lęk, natomiast ten lęk jest nieuzasadniony. I taki przykład nerwic pierwszy to są nerwice z napadami lęku. Ten napad lęku się charakteryzuje najczęściej przyspieszonym oddechem, tachykardią, kołataniem serca. I <clears throat> ważne jest tutaj, żeby wykluczyć te wszystkie problemy kardiologiczne, czy to faktycznie jest nerwica, czy też po prostu są to problemy kardiologiczne. I tutaj terapeuta konopny nie jest od tego, żeby diagnozować chorobę, od tego jest lekarz. I tutaj ja często kieruję podopiecznych nawet do lekarza pierwszego kontaktu, żeby chociażby ten problem kardiologiczny wykluczyć. Też tutaj jest ważna psychoterapia i świadomość pacjenta, ponieważ Jak taki pacjent kilkakrotnie trafi na S O R, bo się boi, że coś mu dolega, on się naprawdę lęka panicznie, że za chwilę umrze, bo nie może oddychać, że się dusi. To są takie ciężkie stany, które przeszkadzają i utrudniają codzienne życie, codzienne funkcjonowanie. I on kilka razy na ten S O R trafi i się dowie od lekarza, że nie ma żadnych problemów z sercem czy problemów z oddychaniem, to on już sobie uświadamia, że aha, że to są lęki jakieś, które trzeba leczyć, bo jeżeli tej nerwicy nie leczymy, to to się kończy Alzheimerem czy innymi, innymi problemami. Tutaj ja wam też zaprezentuję, bo nagalowo działają takie waporyzatory u tych pacjentów z napadami lękowymi. To jest C B D w bardzo wysokim stężeniu, ponad sześćdziesiąt procent, cannabigerol również jest C B G oraz wszystkie terpeny i po prostu dzięki takiej waporyzacji szybko zostaje przekroczona bariera krew-mózg i taki buszek naprawdę powoduje, że ten spokój, spokój szybko, szybko, ten atak paniki szybko, szybko mija. Dobrze.
Przepracowany przez terapeutę będzie cool.
Proszę.
Jeszcze przepracowany przez terapeutę, czy tam prowadzącego i już.
No to jest tak jako, jako doraźnie, oprócz tej trzonem terapii są olejki konopne, prawda? Natomiast tutaj doraźnie zamiast brać benzodiazepiny typu oksazepam czy cokolwiek innego, to lepiej sobie takiego bucha trzasnąć, tak?
Polecam. Niektórzy nie mogą bucha, bo religijnie, ale co zrobić, jak religijnie nie mogą bucha?
Nie wiem, no zmienić religię może. Dobra. No, kolejna kwestia to jest zespół lęku uogólnionego. Jak ja tak się wczytuję w ten zespół lęku uogólnionego, to mówię, wiem dlaczego do mnie trafiają pacjenci z lękami, bo ja ten zespół lęku uogólnionego mam, ponieważ to jest taki stan, gdzie ciągle się czegoś boję, że coś się za chwilę stanie. Ja miałem w tamtym roku jako producent suplementów cztery konopie z sanepidu, cztery kontrole z sanepidu, nie? Musiałem wszystkie opisy na stronie internetowej zmieniać, nawet łącznie z tym, że do doktora Różańskiego jak miałem linki, to musiałem te linki usunąć, bo doktor Różański nie podaje badań medycznych, nie? Oczywiście to mówię w kontekście żartu, nie? Ale, ale no,
Ostatni raz. Wiesz dlaczego? Dlatego, bo wszyscy chcą być bezpieczni. I no różni jesteśmy i, i chcemy wszystko sprawdzić, że czuć się dalej bezpiecznie. Dlatego jesteś sprawdzany.
no.
Już krzywdy nie zrobił nikomu, a my dopiero poznajemy to.
Ja myślałem, że mi konkurencja podesłała kontrolę, ale <laughs> no to to tak.
Super.
<laughs> No.
Kole, kolejne takie, takie kwestie to są fobie społeczne, tak? Gdzie ja się boję, czerwony się robię, jak występuję przed otoczeniem, czy w ogóle mam podopiecznych, którzy się zanim mnie spotkali, bali do kościoła wejść, czy do supermarketu, nie? No to są tak silne fobie. Ja, ja zaraz powiem też o przyczynach, tylko chcę tak wypunktować wam te, te choroby, jak, jak one są sklasyfikowane. Nerwica natręctw, że boję się, że, że zaraz zachoruję, co chwilę ręce myję, bo się za, zarażę i tak dalej, i tak dalej. I P T S D, zespół stresu pourazowego. Kiedyś myślałem, że to tylko choroba, która dotyka ludzi, którzy wracają z wojny, jakichś żołnierzy. Natomiast to wystarczy jakieś pobicie, wypadek samochodowy, czy jakieś inne traumatyczne przeżycie, gdzie, gdzie tutaj no, mam podopiecznych też, którzy boją się wyjść z domu, nie jeżdżą samochodem, po pięciu tygodniach wsiadają za kierownicę i mówią, co ci się stało. I też się pochwalę, że mam na przykład osoby, które, jedną panią taką, która, która dwadzieścia lat brała psychotropy, leki psychiatryczne i tutaj po terapii konopnej, po tych dwudziestu latach, no odstawione te leki są zupełnie. Oczywiście nie można samemu odstawić żadnych leków, do tego nie namawiam i przestrzegam przed tym, no tutaj to trzeba robić pod opieką lekarza.
Jakby co będzie na lekarz, a nie na ciebie.
Jeszcze raz?
Jakby co, to uprawnienia ma lekarz, będzie na niego. I tak wypije z tego, nie?
Dokładnie, no tak zawsze robię, nie? Bo wiadomo, że klient mówi, że pójdzie do lekarza, nie idzie i niektórzy się obrażają, że ich tam wysyłam, no ale nie mogę inaczej. I drodzy Państwo, są takie, widzicie, nerwica, za tą nerwicą idą jakieś objawy somatyczne i są takie podstawowe tutaj sklasyfikowane jednostki, natomiast jest też choroba, która nie jest chorobą, <laughs> jest to taki zespół objawów i on wynika często z nerwicy. Osoby, które żyją w takim e, ciągłym stresie, lęku, gdzie działa ten układ współczulny, mają wypłukany magnez z organizmu. I jest coś takiego jak zespół objawów, to się nazywa tężyczka utajona. Jest też tężyczka jawna, wynikająca z niedoboru wapna, ale tutaj bardziej to są kwestie hormonalne, bo przy tarczycy parathormonu nie wydzielają w odpowiedniej ilości i to jest dziesięć procent przypadków, ale dziewięćdziesiąt procent przypadków to jest ta tężyczka utajona i często tutaj przybite jest przez lekarzy, bo to jest ciężko rozpoznać, przez psychiatrów, że to jest choroba psychiczna, ona chorobą psychiczną nie jest, jest to zespół objawów, gdzie drętwieją ręce, dłonie, nogi, jest lekka tachykardia i to jest właśnie tutaj właśnie z niedoborów magnezu. Tego niedoboru magnezu nie sprawdzimy w krwi, krwiobiegu, dlatego że to chodzi o poziom magnezu, który jest zawarty w tkankach, czyli by biopsję erytrocytów na przykład można było zrobić. I tutaj podopieczni, którzy do mnie trafiają z nerwicą, czy mówią, że nerwicę lękową mają i, i tutaj takie widzę, że to są objawy tężyczkowe, Mamy coś takiego jako, jako producent, tutaj zachwalę swój produkt, bo jak już występuję, to też nie omieszkam. Mamy tutaj fermentowane minerały, one występują w jednym miejscu w Japonii, to jest montmorillonit i, i drugiego nawet nie pamiętam nazwy, bo taka trudna. Powstały z milion lat temu, z pereł, z muszli, z, ze skał osadowych, z szkieletów i tak dalej. I to jest mielone w Polsce, poddawane procesowi fermentacji, tak jak jest fermentowane natto, kapusta kiszona. I co to robi? Przede wszystkim odżywia całą mikrobiotę jelitową, regeneruje jelita, bo tam jest dużo postbiotyków, tam jest ponad siedemdziesiąt substancji. Postbiotyki to są maślany, produkty przemiany metabolicznej bakterii, kwasu mlekowego oraz martwe bakterie, ale przede wszystkim odżywiają szybko komórki i organizm. Czyli ten stan mineralizacji bardzo szybko powraca i te objawy nerwicy z lękiem uogólnionym szybciutko mijają, bo po prostu równowaga kwasowo-zasadowa przywrócona zostaje i odpowiedni poziom magnezu. Tutaj te jednostki chorobowe łączą się często z depresją i tutaj depresja jest to taka, jak to się mówi, choroba duszy, gdzie stan naszego umysłu powoduje zmiany hormonalne w organizmie. No, zdiagnozować depresję, no to najczęściej się są takie, jest szereg zespołów objawów, takich jak e, czuję codziennie takie niezadowolenie, tak? Mam zły nastrój cały dzień i często codziennie. E, dwa, anhedonia. Coś, co mnie cieszyło kiedyś, już dzisiaj mnie nie cieszy, nie sprawia mi radości żadne hobby. E, trzy, nie umiem sobie postawić celu, nie stawiam sobie w ogóle celu. Albo jestem śpiący, bym spał cały dzień, albo agresywny i nadpobudzony. E, często mam myśli takie, żebym chciał sobie krzywdę zrobić, no i ta depresja nieraz się tą śmiercią kończy. I tutaj też jest duża rola konopi. Ja to Państwu chcę powiedzieć na konkretnych mechanizmach, dlaczego konopi i jak. Ja tu widziałem taką ładną tablicę, ktoś mi ją zabrał, o tam jest. Czy to było omawiane z Państwem? Ta tablica? Konopie działają dlatego, ja to może taki wstęp zrobię, od tego powinienem zacząć, bo myślałem, że to któryś prelegent przede mną już mówił, bo jak tablica była na wierzchu, to, to, to schowałem. Ze względu na coś takiego jak układ endokanabinoidowy. Ten układ to jest stary endemicznie układ, posiadają go wszystkie kręgowce, nawet bezkręgowce posiadają ten układ kanabinoidowy. E, układ odkryty w latach dziewięćdziesiątych, dlatego większość z Państwa pewnie na biologii się o tym nie uczyła. I jeżeli mówimy o układach, no to on jest bardzo ciężki do zlokalizowania, bo na przykład mamy układ oddechowy, to wiadomo, yy, wiadomo, nos, gardło, tchawica, oskrzeliki, oskrzela, pęcherzyki płucne i tak dalej. Układ krwionośny to co tam jest? Serce, naczynia, e, tak, tak, naczynia włosowate, tętnice. Jakie to mamy jeszcze układy?
Nerwowy, czy mózg, tak, rdzeń kręgowy i tak dalej. Natomiast układ endokanabinoidowy jest układem zbudowanym z receptorów. Pierwsze receptory, które były odkryte, to są tak zwane C B jeden i teraz y, ważne w kontekście nerwic, zlokalizowane są w mózgu i w układzie nerwowym te receptory. E, dlatego tutaj regulują to przewodnictwo nerwowe. Jeżeli układ nerwowy jest za bardzo pobudzony, to go wyciszają, a jeżeli za bardzo ospały, tak jak przy depresjach, to go pobudzają.
Wchodzi w takim razie w, w skład układu nerwowego, ten endokanabinoid, układ endokanabinoidowy wchodzi w skład układu nerwowego.
Proszę? Tak, tak. Tak, receptory tego układu są ułożone na neuronach.
No tak, no, na, tam są synapsy, prawda?
Tak?
No czyli wydawałoby mi się, że to jest częścią układu nerwowego.
Nie jest. To jest oddzielny całkowicie układ. Ja zaraz o tym układzie powiem. Receptory to, to jest pierwszy element, bo jeszcze są receptory C B dwa, które są w układzie odpornościowym. Ja tutaj wspominam o układzie odpornościowym, bo za chwilę się Państwo dowiecie, jaką szalenie istotną rolę pełni układ odpornościowy w nerwicach i depresjach. Bo będę Państwu o tych mechanizmach za chwilę opowiadał.
Aha, czyli to jest w różnych układach w takim razie.
Tak, właśnie zaraz, zaraz, zaraz dojdę do, do, do puenty. Mało tego, jest na wszystkich praktycznie narządach. Obojętnie jaki układ, czy krwi, krwionośny nie weźmiemy, czy układ wydalniczy, czy układ pokarmowy, tam wszędzie mamy do czynienia z receptorami kanabinoidowymi. Powiem więcej, one są nawet umieszczone w każdym mitochondrium, na tych piecach, które zapewniają oddychanie komórkowe i dają nam energię. I teraz rolą tego układu, jak to powiedział trzy tysiące lat temu, jeszcze wtedy nie znali tego układu, ale cesarz Fuxi powiedział, że konopie za, zapewniają yin-yang, to jest zapewnienie homeostazy w organizmie. I powiedziałem o pierwszym elemencie, o receptorach. Drugim elementem tego układu są neuroprzekaźniki, które wchodzą w reakcję z tymi receptorami i je pobudzają. Są to kanabinoidy, endokanabinoidy. I tutaj mamy takie dwa najbardziej rozpoznane, przebadane, to jest anandamid wydzielany podczas snu, medytacji czy wysiłku fizycznego oraz dwa A G. I trzeci element są to substancje, które metabolizują kanabinoidy, które kiedy one już nie są potrzebne. Dlaczego o tym mówię? Pierwsza rzecz to homeostaza. Jak jest organizm w homeostazie, to uwalnia procesy samoleczenia, czyli ta depresja, nerwica i tak dalej, no jest jakoś tam równoważona. Dwa, receptory C B jeden działają bezpośrednio na układ nerwowy i regulują nam to neuroprzekaźnictwo. Kiedy on, układ nerwowy jest za bardzo pobudzony, to on zostaje wyciszony, nie? I to jest taki pierwszy podstawowy mechanizm. Oczywiście e, wszyscy cierpimy na chroniczny niedobór endokannabinoidów, jak to powiedział Edward e, Eitan Russo. E, potwierdza to badanie kliniczne na przykład z dwa tysiące szesnastego roku, gdzie w płynie mózgowo-rdzeniowym wykazano właśnie niedobór tych naszych kannabinoidów, jak, jak, jak anandamid czy dwa A G. Natomiast na szczęście są rolnicy, którzy mają takie fajne plantacje konopne i możemy uzupełniać te kanabinoidy z zewnątrz poprzez zastosowanie konopi. Zgadza się?
Zgadza się. Cała, cała wioska wącha e, substancje lotne.
Tak. Ja tu już wjechałem, to mówię, jak to pięknie pachnie. No. E, tak.
Zrobiło się, w Sobótce mówią, że w Kryształowicach zrobiło się spokojnie.
I, e, no i teraz tak, no wiemy takie retoryczne pytanie, no czy konopie mogą e, złagodzić skutki nerwic lękowych i depresji? No to e, odpowiedź znamy, natomiast e, chciałbym Państwu powiedzieć, jak to robi współczesna medycyna. Mamy, mamy, mamy leki z grupy S S R I, są to leki wychwytu zwrotnego serotoniny. Tutaj pani e, słusznie powiedziała, że między synapsami neuronów ta serotonina się gromadzi, bo nie jest wychwytywana, dzięki czemu podrażnia bardziej neurony. Tej serotoniny mamy więcej w organizmie. Dzięki temu to samopoczucie nam się poprawia. Jeszcze tutaj mówiąc o przyczynach nerwic i depresji, no to ja jeszcze powiem, że tutaj są podstawy genetyczne bardzo mocne, kwestie też wychowania, w jakim środowisku się wychowywałem, ale przede wszystkim jest tutaj przewlekły stres i żebym nie zapomniał opowiedzieć o tym stresie. Myślę, że nie zapomnę. Natomiast leki głównie są oparte o serotoninę. Nie jest to jednak jedno zero-jedynkowe, bo tych neuro, neuroprzekaźników mamy dużo, dużo więcej, jak dopamina, jak kwas gaba-aminomasłowy, jak noradrenalina i tak dalej. Ja sam nawet nie wiem, ile tego jest, a jest tego naprawdę, naprawdę dużo. Natomiast tutaj te grupy leki S S R I, chodzi o to, żeby tej serotoniny było więcej tutaj w organizmie, w układzie nerwowym. I to jest pierwszy mechanizm działania. Ja o tym specjalnie mówię, żeby Państwu wykazać, jak sobie konopie z takimi rzeczami radzą. Tak z warsztatu zielarskiego podpowiem, że tutaj takim ziołem, które, które też działa jak S S R I, jest dziurawiec. No niestety nie wolno konopi z dziurawcem łączyć, chociażby z przyczyny, że dziurawiec wywala konopie z organizmu poprzez indukcję cytochromu P czterysta pięćdziesiąt i tutaj też jest zagrożenie zespołu serotoninowego, też za chwilę o tym powiem. Drugi rodzaj Leków to są inhibitory M A O, czyli monoaminooksydazy. Monoaminooksydaza jest to enzym, który rozkłada nam neuroprzekaźniki, czyli je likwiduje, jak one już nie są potrzebne. I tutaj hamując pracę tego enzymu, też powoduje to, że ta serotonina, bo tu o to głównie chodzi, jej stężenie tutaj w organizmie jest dużo wyższe. No, z przykładu takich ziół, które, które są inhibitorami właśnie tego M A O, to możemy wymienić pasiflorę. No i ostatnia grupa leków to są benzodiazepiny. Są to leki, które działają głównie na receptor GABA. Te benzodiazepiny działają tak relaksująco, usypiająco, czyli jeżeli mamy taką nerwicę, jesteśmy bardzo pobudzeni, nie możemy spać, to, to są przepisywane benzodiazepiny, jakiś tam oksazepam czy coś w tym stylu. Jechałem kiedyś do pacjentki, ciśnienie krwi dwieście, patrzę, co ona wzięła, oksazepan. No pan doktor kazał, żeby się serduszko uspokoiło, nie? <laughs> Od razu na, na, na S O R i tak dalej, nie? Z tych selektywnych leków inhibitorów wychwytu serotoniny, o których wspominałem, jego lekach, to paraksinol jest taki modny. On tutaj ma umiarkowane niebezpieczeństwo z konopiami, Citabax, Trittico, Coaxil. No, te leki już my jako terapeuci znamy, bo co chwilę pacjenci przychodzą z tymi samymi lekami. Także jak, ja, jak mi ktoś powie, że ma tarczycę wyciętą, to już wiem, że to Euthyrox, niedoczynność Letrox i tak dalej, no to aż mi żal od ludzi pieniądze brać, bo, bo to już po prostu, okej, pieniądze biorę, jak, jak siedzę nad charakterystyką produktu leczniczego, która ma kilkanaście stron i to analizuję, natomiast już to człowiek ma po, tylu, po takim czasie w głowie wszystko. I teraz czemu ja o tych lekach wspomniałem? Dlatego, że tutaj wiemy, że głównie chodzi o neuroprzekaźnictwo, czyli serotoninę. Ja tu będę chciał wykazać, jaki wpływ na to mają konopie, żeby te leki, dlaczego można je zastąpić, czy ten receptor GABA. Na uwadze należy mieć też leki, które są na choroby współistniejące, bo często kiedy do nas podopieczny trafia, on choruje na przykład na ser- choroby sercowo-naczyniowe, czy jakieś inne schorzenia i bierze inne leki. Aczkolwiek te leki psychiatryczne też często są metabolizowane przez te same szlaki metaboliczne co konopie. Dlatego tutaj samemu odradzam, żeby, żeby po prostu na własną rękę robić i leki, i konopie. Aczkolwiek dużo pacjentów do mnie trafia, którzy, którzy już leki biorą. Tak podpowiem, że